I powodzonka życzę. Let's go.
Have fun.
Have fun, have fun.
Jest dolny BS?
Tak. A co?
Pewnie na dolnym jesteś.
No jestem. A ty gdzie? Na górnym?
No, będę rotować zaraz, jakbyś blefował.
<laughs>
Co to kurwa było?
Ja też tak otworzyłem, że ma. Nie chciałem się otworzyć, jakoś tak zrobiłem, nie wiem.
Co to było? Nie no, bez jaj.
<laughs> Zajebał tam.
Co, drzwi podwójnie się otwierają? Ja pierdolę, co jest? Ty znasz tą mapę!
Wskoczyłeś. No nie Łuka, ty nie znasz? Ja cię teraz robię, człowieku. Jest taki plan. Dobry plan. Kurwa, nie!
Bot! <laughs> Dobry był plan, ale ja czułem coś, czułem, nie?
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynie z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus 15% do depozytu.
Pago. Ja pierdolę, jakie gniazdo pierdolone, no!
<laughs>
Nie no, nie da się wejść tym drabinem.
Da się, da się. Kurwa! Ale poszedł.
<laughs> Co, widziałeś? Movementa, kobra?
Nareszcie. Skąd wiedziesz, że to samo zrobię?
Nie wiedziałem, ale kurwa miałem problem z kupowaniem.
<laughs> Nie, nie.
Te kroksy jednak nie są takie dobre obuwie, wiesz? Ja pierdolę, co za lurkier. Nie, śmieć.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Nie no. Dobra.
Chłopie, ty masz stać na BS-ie, a nie dojeżdżać.
Co to kurwa przeleciało?
O kurwa. Ej. Co jest kurwa? Ej, ty! Co? Widziałeś mnie?
Buta.
Ale heada dostałeś. Aha, ty mnie widzisz.
I cwaniaczku.
Widziałeś mnie?
Widziałem, no.
Kurwa, ja nic.
Cześć Barol. No tu smok, chłopie, to jest na dwa besy.
Chłopie, kasa mi się kończy.
Ja!
<laughs> Ale nad myszką nie ruszyłem, celowałem się tam, tylko kliknąłem. Tu z szyby się zbił, chłopie.
Fiut pierdolony.
<laughs> Chodzi elegancko.
Jak chuj jebany.
Ale to trzeba takie mastermindy, chłopie. Gnida, czułem, że nareszcie będzie. Nie, nie, nie.
A to kurwa niezły damage skany dają.
<laughs> No patrz, jak to wygląda tabela.
Co? Jaka tabela?
Ej, lagi są twitchowskie, kurwa.
Wczoraj coś się działo.
Coś z serwerami się pierdoli. Ja pierdolę!
Na mózg. Jest klaustrofobiczna ta mapa, no. Zielony, dziękuję za 55.
No pokaż, kurwa, teraz ty, cwaniaku, co tam.
Co to było?
<laughs>
Co to było?
Ale co?
Zażygałeś się.
W życiu. Ej, chłop na dole plantuje już. Ty kurwa, chuju złamany. <laughs> Nie! Nie potrafię otworzyć.
Co ty najebany jesteś?
Nie, nie wytrzymam.
Co ty robiłeś?
No ja broniłem na raz to.
Tak? To czemu puściłeś?
No się zesrałem, że drzwi otwierasz.
To działało.
Nie, nie. Ja pierdolę.
Co ty, Damian?
Ej, ja w dupie to! CZ jebana, Diglo bym ci pizdę od razu dał.
No wiem, ale nie miałeś. <laughs>
Ole, ty powiem ci, no.
Co?
Są jaja.
Czemu? Laguje ci?
Nie.
A czemu są jaja?
No bo taka mała mapa, na shifcie chodzisz, wiesz, z każdej strony możesz przyjść.
No jest taka, ale strachliwa jest. Ci zaraz znajdę.
A, dawaj.
Na tym respie, kurwa.
<laughs> Na jakim respie, człowieku, co ty do mnie mówisz?
No słyszę, jak ruszasz myszką po podkładce.
<laughs> Ja pierdolę.
O ty kurwi kłaku. Zeusa miałeś?
Da, bo nie mam pieniędzy.
Wy przyjdzie tu, kurwa, mówię wam.
To nie jest wcale bad option tutaj. Mówimy tak.
Nie jest, nie jest. Ale i tak ci nie pomoże.
Kurwa! Na czat patrzyłem!
<laughs> Kurwa, jaka pozycja.
Ja pierdolę! Nie no, nie mogę nic zrobić, chłopie. Co ty tam walisz na respie, widziałem.
Ma patero.
<laughs> Taka gnida zwykła.
Wiedziałem, że w kurwę coś skrócisz. O kurwa! Się obsrałem, ty. Ile HP?
<laughs> Ej, dawaj mi łeb, kurwa.
Ale się obsrałem.
Ja cię na B się słyszałem. Ja pierdolę.
Bunny hopem! <laughs>
Dół? Nie, nie.
Kurwa.
<laughs> Kurde. Może wrócę jeszcze do tego meczu, jak myślisz? <laughs>
Widziałem, ale myślałem, że po drugiej stronie będziesz.
Jak Diglett, kurwa, z Pokemonów. <laughs> Skoczył. Nie mogę.
Cię zajdę teraz, kurwa, ogniozę się zdziwisz.
No i kropę zbił.
Heada już miałem.
Ja pierdolę, jak bieg z tym kałachem.
No, ja muszę na W, a nie na jakimś kondonie.
I tu już jesteś, nie.
Peworek!
To było 3 gromek, to było 3.
No tak, tak. Lekko W podkręcić, już są rundki.
Po głowie. Kurwa!
Patrz! Tak jest! Mini knut, mini nuke.
Ajajaj.
Moja mapa.